Wydarzenia w roku wyborczym nabierają tempa, coraz mniej czasu pozostawiając na spokojną refleksję nad słabościami polskiej sceny politycznej i scenariuszami jej ewolucji. Dlatego postanowiliśmy wrócić do jednego ze spotkań Akademii Demokracji w Koninie, którego bohaterami byli Magdalena Dobrzańska-Frasyniuk, działaczka społeczna, oraz Władysław Frasyniuk, w latach 80. działacz Solidarności, a potem Unii Demokratycznej, Unii Wolności i Partii Demokratycznej. Spotkanie odbyło się w listopadzie ubiegłego roku w Młodzieżowym Domu Kultury w Koninie. Po spotkaniu udało nam się porozmawiać z gośćmi bezpośrednio. Magdalenę Dobrzańską-Frasyniuk zapytaliśmy, czy jedną z ważnych przyczyn polaryzacji sceny politycznej nie jest obowiązująca ordynacja wyborcza.
Nadal upieram się, żeby na d'Hondta się nie obrażać. Dojrzałe demokracje to są demokracje dwóch, trzech silnych ugrupowań i tak naprawdę Polska 30 lat po pierwszych wolnych wyborach też do takiej sytuacji powinna dążyć. Rozdrobnienie nie jest niczym dobrym. Natomiast wygrana Prawa i Sprawiedliwości jest tylko i wyłącznie dla nas nauczką, żeby aktywniej i większą grupą do tych wyborów iść.
W wyborach samorządowych zdarzało się, że komitety z 10% poparciem nie zdobywały ani jednego mandatu w Radzie. Może więc w samorządach warto zmienić ordynację na bardziej proporcjonalną.
Albo róbmy ugrupowania, które będą koalicjami wielu ruchów, nie tylko i wyłącznie partii politycznych, bo proszę sobie wyobrazić, że ten sam komitet, który wszedłby na przykład z Koalicją Obywatelską jako jeden duży blok, najprawdopodobniej dostałby premię z tych 10% i ci sami reprezentanci dostaliby się do samorządu. Także raz jeszcze, nie obrażajmy się na d'Hondta, budujmy duże koalicje, dajmy szansę również ruchom miejskim, NGO-som, żeby takie miejsca na listach znalazły. Natomiast mimo wszystko stabilizujmy polską scenę polityczną, dlatego że tylko i wyłącznie stabilna scena polityczna gwarantuje tak naprawdę nam, obywatelom, że nasze postulaty będą słyszane. Przy rozdrobnionej scenie każdy będzie tylko patrzył, co może ugrać. Jest to działanie antyobywatelskie.
W czasie, gdy odbywało się spotkanie, Władysław Frasyniuk oczekiwał na postanowienie sądu w sprawie, w której oskarżony był o pobicie policjantów. Zapytaliśmy więc, jakiego werdyktu spodziewa się i czy nosi ze sobą szczoteczkę do zębów.
Nie, nie noszę i szczerze powiedziawszy, mam takie wrażenie, że nawet gdy mnie jutro zamknęli, to PiS nie przetrwa tych 12 miesięcy. Po 12 miesiącach nie tylko, że mnie wypuszczą, ale jestem przekonany, że tak jak po stanie wojennym sądy będą zmieniali te słowa z tak na nie.
I raz jeszcze będą rehabilitować ludzi, którzy mieli odwagę walczyć z tymi, którzy łamią konstytucję, dewastują państwa prawa czy odbierają nam swobody obywatelskie.
Co się stało z naszą demokracją, że musimy znowu o nią walczyć?
Zabrakło społeczeństwa obywatelskiego. Ja uważam, że partie polityczne są elementem trwałym. To partie polityczne są obecne w parlamencie, ale partie polityczne muszą być ustawione na komunikację ze społeczeństwem, muszą rozmawiać ze społeczeństwem, mobilizować społeczeństwo, muszą ich nawet pozywać do tego, żeby przychodzili na spotkania i z nimi debatowali, mobilizować ich do tego, żeby patrzyli politykom na rękę, weryfikować swoje pomysły, czy też pytać o oczekiwania społeczeństwa. W ten sposób tworzy się społeczeństwo obywatelskie. Żadna konstytucja, żaden kodeks karny nie zagwarantuje instytucjom państwa prawa przetrwania. To my, obywatele, jesteśmy jedynym gwarantem. My, świadomi obywatele, którzy potrafią używać narzędzi demokracji. I wydaje mi się, że niezależnie od mojej krytyki Platformy Obywatelskiej, to ja im nie życzę, żeby oni zniknęli z życia politycznego, dlatego że mają kawał dobrej tradycji, popełnili błędy, wszyscy popełniamy błędy. Czas najwyższy, żeby się zresetować i żeby zmienić sposób uprawiania polityki, żeby skończyć z tym wodzowstwem, skończyć z poddanymi, a zacząć traktować i społeczeństwo, ale i swoich kolegów w partii jako obywateli równoprawnych, a nie jako poddanych. I jestem głęboko przekonany, że akurat Donald Tusk po swojej obecności w Unii Europejskiej ma świadomość, że w Polsce jest potrzebna taka edukacja obywatelska, edukacja demokratyczna, ale też potrzebna jest mobilizacja społeczeństwa i jego powrót do kraju nie rozpoczął się od tego, że się spotkał z Grzegorzem Schetyną. Rozpoczął się od rozmowy ze społeczeństwem i to uważam za niezwykle pozytywny sygnał, który gwarantuje mi, że za 12 miesięcy państwa PiSu już nie będzie.
O słabości społeczeństwa obywatelskiego naszym zdaniem świadczy oczekiwanie, że oto kolejny raz w historii pojawi się mąż opatrznościowy, który wybawi kraj z kłopotów.
Zawsze w życiu publicznym, w pracy, w szkole zawsze potrzebny jest lider. Lider, który jest nośnikiem wartości, lider, który mobilizuje nas do działania, do takiej aktywności. No, można powiedzieć tak, że nie chcemy powrotu jednak hasła, że aspiracje Polaków kończą się na ciepłej wodzie z kranu. Uważam to za dramatyczne, że tak powiem, wydarzenie w polskiej historii. Lider jest nie bez znaczenia. Powiedziałbym tak, ja nie martwię się o Kaczyńskiego. Ja martwię się, że po naszej stronie nie ma lidera, że po naszej stronie nie ma innej opowieści, że po naszej stronie nie ma, że tak powiem, takiego pozytywnego myślenia o Unii Europejskiej. Ja bym wolał, żeby polityk zaczynał od tego, że kocham Unię E. Było takie kiedyś hasło. Czyli kocham Unię Europejską, a dopiero później zaczął mówić, że mosty, że drogi, że czyste powietrze. Znaczy powiedziałbym, ta Unia Europejska jest dla nas gigantyczną jakością, lepszą jakością życia. I wolałbym taką opowieść, że tęsknimy nie tylko za europejskim rynkiem pracy, ale tęsknimy za tymi tradycjami, za tym spokojem, ale także za tym społeczeństwem obywatelskim, które jak trzeba wychodzi na ulicę. Oglądamy Francję.
Ciągle ludzie na ulicach. Mnie to bardzo przeszkadza, bo jestem transportowcem i co rusz moje ciężarówki są tam blokowane. Ale patrzę z niebywałą zazdrością, jak w Niemczech czy we Francji robiona jest demonstracja, to nie przychodzi 20 tysięcy, przychodzi 200 tysięcy ludzi, którzy staje przeciwko faszystom albo staje w obronie nas, podatników. I mam takie głębokie przekonanie, że to, co wyniesiemy z lekcji państwa PiS, to to, że trzeba być aktywnym, to to, że trzeba być kreatywnym, to to, że trzeba być czujnym. Polska traciła niepodległość głównie z powodu braku czujności społeczeństwa.
Wyraziliśmy też obawę, czy następne rządy nie będą skłonne do wykorzystywania rozregulowanych instytucji państwa dla własnych celów.
To prawda, nawet powiedziałbym więcej, już jako człowiek doświadczony, a także przedsiębiorca, mam takie głębokie przekonanie, że to, co PiS przeforsował przez jedną noc, a prezydent podpisał w 3 dni, to my będziemy odkręcać w 30 lat. I to jest pewien niepokój. Bardzo się cieszę z takich inicjatyw, jak na przykład profesora Sadurskiego, który publicznie w gazecie ogłosił akt oskarżenia wobec tych, którzy popełnili przestępstwo łamania konstytucji. I mam takie głębokie przekonanie, że to jest pierwszy taki element debaty prawników, w jaki sposób po przegranej PiSu przywrócić państwo prawa. I znowu, z jednej strony będzie pokusa, żeby skorzystać z tych narzędzi, bo ten rządzenie autorytarne wbrew pozorom jest takie prostsze i łatwiejsze dla polityków i bezpieczniejsze, ale z drugiej strony też boję się takiego intelektualnego sporu pod tytułem jak przywrócić nie łamiąc prawa, i to oznacza, że będziemy włos na czworo dzielili. To jest taki dobry czas, to jest rok czasu, żeby wybitni polscy prawnicy, żeby adwokaci, a także z Konina i jeszcze z mniejszych miejscowości, no wykazali się swoją inicjatywą i oprócz aktu oskarżenia, który powinien być cały czas poszerzany, żeby tworzyć nowe prawo, które przywraca konstytucję i przywraca gwarancję funkcjonowania państwa prawa, bo państwo prawa jest gwarantem naszej wolności. Więc budowanie państwa prawa też nie jest możliwe poprzez łamanie prawa. I to nie jest łatwe zadanie, dlatego już dzisiaj trzeba nad tym siąść, żeby w przyszłym parlamencie był gotowy projekt, a nie rozpoczęła się debata.
Zapytaliśmy również o najważniejsze zadania po przejęciu rządów po PiSie.
A po PiSie musi przyjść liberalna demokracja, musi wrócić szacunek dla społeczeństwa obywatelskiego i musi wrócić takie wsparcie nie tylko od państwa, ale także tu na poziomie samorządu, by komunikować się ze społeczeństwem, by korzystać z tego zorganizowanego społeczeństwa obywatelskiego, by się z nim spotykać, nie dlatego, że oni nas przywołują, tylko dlatego, że my tworzymy z nich taką radę, z którą się regularnie, raz na kwartał, raz na 2 miesiące, ale spotykamy się i mówimy, to zrobiliśmy, takie mamy plany, jakie wy macie oczekiwania. No to jest jeden z podstawowych elementów budowania społeczeństwa obywatelskiego, a dwa, no jednak trzeba powiedzieć, że błąd mojego pokolenia, największy błąd To jest brak edukacji. Znaczy, można sobie powiedzieć, że edukacja, rewolucje nie dokonują się w fabrykach i na ulicach, tylko dokonują się w szkołach i na uczelniach. I widać, jak ważna jest edukacja, widać, co zrobił PiS po wygranych wyborach, jak zaczął zmieniać historię, jak zaczął zmieniać tę edukację. No, trzeba naprawdę wrócić do takiej poważnej rozmowy o tym, w jaki sposób wychowywać to młode pokolenie, żeby ono czerpało siłę z wartości sierpnia, a nie z autorytarnego państwa. I ja nie namawiam do żadnych głębokich rewolucji, ale to jest także problem nie tylko wczesnej edukacji w przedszkolu, w szkole podstawowej, na wyższych uczelniach, ale to także my rodzice. Znaczy, o polityce rozmawia się w domu i trzeba rozmawiać z młodym człowiekiem na takiej zasadzie, żeby budować w nim demokratę, otwartego człowieka, tolerancyjnego człowieka, który interesuje się życiem publicznym, interesuje się losem swojego sąsiada czy kolegi z klasy. I tego nikt za nas nie zrobi.